Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale ITHardware w kolejnym newsowym podsumowaniu tygodnia. No i dzisiaj tych newsów zebrało się sporo. Najwięcej o Intelu, bo Intel, u Intela dużo się dzieje, ale mamy też o R T X-ach serii pięć tysięcy, co wrzuciłem Wam też na początku tego newsa, ale zalecam obejrzenie całości. Bardzo też Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, dzięki czemu dobiliśmy do trzynastu tysięcy subskrypcji na tym kanale. Dzięki wielkie, że zostawiliście kilka subów pod, pod ostatnim filmem, gdzie Was o to poprosiłem, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. Newsowe podsumowanie w tym tygodniu później. Byłem na targach I F A, wróciłem, montowałem dla Was vloga. Vlog właściwie wleciał w poniedziałek na ten kanał też. U mnie na kanał wleciał, więc zachęcam. Dwa vlogi z I F A, wszystkie moim zdaniem ciekawe, ale jak nie były ciekawe, to dajcie znać w komentarzach. A my lecimy z podsumowaniem tygodnia, bo dużo tego jest. Zaczniemy od iPhone'ów, które nareszcie w końcu znikną z nich L C D i w każdym najnowszym modelu będzie O L E D. Po co drążyć temat? siedem lat za późno to wszystko, więc i tak lepiej późno niż wcale. Dobrze, wszędzie już O L E D. Windows jedenaście, przebudowane okno startu. Nareszcie, powiem Wam szczerze, to mnie denerwuje. Te proponowane są z dupy wzięte, nigdy mi się nie przydały jeszcze. A takie bardziej klasyczne okno, jak miało miejsce choćby w dziesiątce, dużo bardziej mi się podobało, gdzie faktycznie wszystkie ikonki, ja jestem zwolennikiem nie posiadania ikonek na pulpicie i wszystkie ikonki na pasku start, gdzie mogę sobie je wysunąć, tam je mam posortowane albo powrzucane na pasku, albo posortowane w fol-, foldery, tak jak to mam teraz. Część jest wrzucona bezpośrednio, część ma swoje foldery. Uwielbiam takie rozwiązanie i cieszę się, że właśnie pasek głównie skupi się na tej funkcjonalności, ale też do-, dochodzi tu jakiś telefon, jakieś takie rzeczy. Nie mogę się doczekać tej przebudowy. No i Chiny. Standardowo zawsze gdzieś na początku naszych newsów są Chiny i to, co odwalają. Tym razem ponoć kradną z Tajwanu technologię od T S M C do produkcji półprzewodników. Chiny bardzo mocno idą w technologie półprzewodnikowe. Oczywiście to tak ukraść technologię produkcji procesorów to jest tak skomplikowany proces, że ciężko to zrobić, ale wyprowadzając te dane jakoś systematycznie, część tej technologii można wyprowadzić, a częściowo nawet znaczną jej część i za pomocą jakiejś inżynierii wstecznej zacząć no, o zbliżony proces u siebie wdrażać. Więc no, mogą to być zarzuty ze strony Tajwanu nie tak zupełnie bezpodstawne. Patrząc na to, że Chiny inwestują gigantyczne pieniądze w półprzewodniki, tylko w pierwszym półroczu tego roku zainwestowali dwadzieścia pięć miliardów dolarów. To jest więcej niż wszystkie inne firmy produkujące półprzewodniki razem wzięte. Chiny, Chiny po prostu pod tym względem się zbroją. W dzisiejszym moim filmie, e, piątkowym e, też możecie zobaczyć film, gdzie opowiadam o tych półprzewodnikach i o tym, jak ważne to jest w dzisiejszych czasach dla świata i dlaczego wszystkie kraje i firmy się w to poniekąd zbroją. No Nvidia, Nvidia z niechlubnym rekordem. Nvidia straciła na wartości. Oczywiście już to wszystko odzyskała. Ja niestety, niestety się nie wyrobiłem, nie zdążyłem kupić w dołku akcji. Żałuję strasznie, bo no, zwlekałem jak zwykle i, i firma już poszła do góry bardzo dużo.
Po, poniekąd, no nie wracając do swojego poprzedniego potencjału, ale odrabiając straty, ale straciła rekordowo. Największa strata, jeżeli chodzi o sumę gotówki w historii amerykańskiej giełdy, dwieście siedemdziesiąt osiem miliardów dolarów. To więcej niż jest warte całe A M D, to więcej niż jest warty dwukrotność Intela, bo Intel jest teraz na jakieś dziewięćdziesiąt miliardów wyceniane, więc dwa i pół Intela i jeden i trochę A M D straciło, no czy oczywiście nie naraz, tylko liczono osobno, straciła Nvidia przez ten upadek, natomiast już te straty odzyskali, więc dobrze się mają. A propos Nvidii, to GeForce dwieście pięćdziesiąt sześć, pierwsze G P U kończy dwadzieścia pięć lat. Nosiłem się z zamiarem nakręcenia kiedyś takiego filmu semidokumentalnego na temat tej karty graficznej, ponieważ jest to pierwsze G P U, pierwszy akcelerator graficzny, czy jakby to nazwać, nazwany G P U. Wcześniej nazywano to różnie, nazywano to akceleratorami właśnie trzy D i tak dalej, ale jako G P U pierwszą tą nazwę użył właśnie GeForce dwieście pięćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć lat temu w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym. No i przyjęła się. E, a czy przyjmie się etykietka A I pod nazwami kart od Nvidia, to zobaczymy, ale Nvidia szykuje właśnie taką nową plakietkę ze swoją nazwą, gdzie tutaj mają napis Power, Powering Advanced A I, czyli że to Nvidia napędza najbardziej zaawansowane A I na świecie. Nvidia ma teraz na to parcie, żeby ugruntować przekonanie wszystkich, że Nvidia równa się A I. To tak jak Pampers równa się pieluchy jednorazowe, to A I, żeby było kojarzone jednoznacznie z Nvidią. My mamy dość takie szerokie pojęcie pewnych rzeczy, ale wyobraźcie sobie, że niektórzy ludzie, bo tam na przykład w Stanach, taki, taki głupi przykład, nie? Ale w Stanach ludzie nie wiedzą, czym jest M M A. Oni zamiast na przykład M M A nazwy na te mieszane sztuki walki używają U F C. Dla nich to jest jednoznaczne. W sensie inne U F C jest synonimem dla M M A, nie? I tak właśnie Nvidia chce, żeby stała się synonimem dla A I, a przynajmniej ja mam takie wrażenie. No ale też stanie się synonimem potężnego poboru prądu w serii pięć tysięcy, ponieważ T D P pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, no to ponoć pięćset watów w pierwszym newsie, ale dostaliśmy nowego newsa, który pokazał nam, że sześćset watów T D P ma mieć pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, czterysta watów, wzrost o dwadzieścia pięć procent, czterdzieści osiemdziesiąt, czterdzieści dziewięćdziesiąt rośnie aż o trzydzieści trzy procent wzrost, e, poboru mocy, poboru prądu, e, pięćdziesiąt siedemdziesiąt do dwustu pięćdziesięciu o piętnaście procent, więc te wzrosty poboru prądu są potężne na Nvidia. A propos kart graficznych, e, no to mamy E K, które pomimo tego, iż przeżywa potężne teraz problemy wizerunkowe i finansowe i jeszcze jakie tam, e, no to w związku z tymi problemami zostało wysłane do nich zapytanie, jakie mają dalsze plany i tak dalej, i odpisali, e, wiadomość obszerną do, em, portalu, czekaj, O C, Overclocking trzy D, że spokojnie, mamy się dobrze, planujemy nawet kolejne produkty jeszcze w tym roku na nowe karty graficzne i prawdopodobnie chodzi o nowe modele kart graficznych. Prawdopodobnie nie będzie to ani Nvidia, ani A M D i prawdopodobnie będzie to Intel. Taką przynajmniej sam mam teorię. Zobaczymy. Ale jakiś nowy model karty graficznej i nie będzie to model, wydaje mi się, żadnego R X-a serii siedem tysięcy czy R T X-a serii cztery tysiące, bo generalnie na takie karty, które już raczej wchodzą w koniec swojego życia, raczej I K nie wydawałoby nowego bloku wodnego. Zwłaszcza że to nie jest jakieś super popularne, żeby ktoś teraz miał kupić, ktoś kto woduje karty graficzne miał, nie wiem, kupić jakiś wariant czterdzieści siedemdziesiąt i szukać pod niej bloku wodnego. No a same karty sprzedają się bardzo dobrze, wbrew pozorom. Pomimo tego, co przed chwilą powiedziałem, czyli że wchodzą w schyłek swojego życia, no to tutaj, e, wzrosła ich sprzedaż o szesnaście procent rok do roku, co jest całkiem srogim wzrostem, dość takim niespodziewanym, biorąc pod uwagę to, że raczej w, w obecnych kwartałach, tych drugim i trzecim, sprzedaż w drugim na pewno spada, tutaj wzrosła, w trzecim też jeszcze spada, dopiero w czwartym ewentualnie rośnie, a jeszcze jesteśmy przed premierą nowych układów graficznych, więc jest to pewna anomalia e, pokazująca, że raczej e, no, ta premiera zarówno Nvidia, jak i A M D szybko nie nastąpi. Ludzie też o tym wiedzą, wiedzą o tym dostawcy, bo te tutaj, co mamy statystyki podane, one są głównie mierzone na podstawie dużych dostawców. Nie na podstawie tego, że ty czy ja kupiliśmy kartę, tylko że ile zamówili duzi hurtownicy. A skoro oni zamawiają, to wiedzą, że jeszcze jakiś czas te karty pożyją. No i teraz Intel. Intel, który no ma masę problemów. Tutaj ten news mówi o tym, że Intel może sprzedać swoje Intel Foundry, czyli możliwość produkcji procesorów, czyli Intel już nie produkowałby sam procesorów, a e, robiłoby to dla niego T S M C. Wydaje mi się to osobiście bardzo mało prawdopodobne. Więcej prawdopodobne, bardziej prawdopodobne jest wydzielenie tego ze struktury firmy i e, poniekąd e, no, powstanie dwóch różnych firm, e, ponieważ Intel Foundry ma gigantyczne koszty. Ale to, co teraz zachęcam Was do obejrzenia mojego dzisiejszego filmu, mówiłem w dzisiejszym filmie, no to jest największe koło ratunkowe, czy też kamizelka ratunkowa Intela. Jeżeli Intel by poszedł na dno, to ze względu na ten potencjał produkcyjny Stany Zjednoczone nie pozwoliłyby mu nigdy upaść. Więc wydaje mi się to mało prawdopodobne. Oczywiście może ktoś to ma lepiej policzone i Intel dojdzie do wniosku, że jak to sprzeda, no to w jakiś sposób się odkują, ale No, wydaje mi się, że dobrymi, dobrymi produktami się e, odkuwa, a nie koniecznie sprzedażą. A M D po sprzedaży swoje, swoich fabryk, no nie odkuło się dopiero po wypuszczeniu Ryzenów, e, a tak naprawdę pieniądze na Ryzeny mieli ze sprzedaży układów do konsol, a nie ze sprzedaży swoich fabryk, więc wątpię, żeby Intel podjął taką decyzję. E, no i ciąg dalszy kłopotów Intela. Intel ma plany na potężne cięcia. Postanowili zwolnić piętnaście procent swojej załogi w związku z tym, że przynosi, jakby gigantyczne straty przynieśli i spadli na giełdzie o prawie czterdzieści procent. Czy fabryka w Niemczech jest zagrożona? Ten artykuł mówi, że różnie może być, ale już świeże newsy z tego tygodnia pokazują, że na przykład nasz rząd do, finalizuje pewne, pewne ruchy, a skoro finalizują pewne ruchy, to znaczy, że mają gdzieś takie inside news, że, że jednak Intel będzie kontynuował tą budowę. No i to, że Intel miałby rzekomo sprzedać swój dział e, projektowania procesorów Qualcommowi. Kolejne, kolejna plotka. Wydaje mi się, że tych plotek takich grubymi nićmi szytych powstaje zbyt dużo, no bo, bo wyobraźcie sobie, że Intel sprzedaje swój dział projektowania procesorów Qualcommowi, sprzedaje Intel Foundry i co mu właściwie zostaje? No absolutnie nic, w sensie nic im nie zostaje. Co więcej im <laughs> zostaje, więc no nie wiem, pod serwery będą i tylko pod A I robić i tak dojdą do wniosku, że będzie, to idziemy teraz w A I, a potem resztę jak się odkujemy, to kupimy, nie? Jakby sprzedawanie takich działów było jak zostawienie rzeczy w lombardzie. No bardzo, bardzo nie sądzę, żeby tak się stało. Jeżeli tak się stanie, możecie mnie z tego śmiało rozliczyć. Jakby i tak wystarczająco potężnym ciosem będzie upadek tych biznesów Intela e, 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 niż jakiś tam moje wizerunkowa strata na podstawie tego, że źle przewiduję. Ja przewiduję, że takie rzeczy jak sprzedaż Intel Foundry się nie wydarzy i sprzedaż działu projektowego P C też się nie wydarzy. Choćby między innymi dlatego, że znamy przecieki na temat Panther Lake'ów. Do trzy lata do przodu Intel ma zaplanowane wydawanie procesorów, one są już też zaprojektowane. Panther Lake ma wyglądać bardzo ciekawie, biorąc pod uwagę to, że Intel pokazał, e, no tutaj mam chyba te newsy o Core Ultra dwieście V i naprawdę świetnie pro-, prezentują się te procesory, potężna wydajność Integry, Integry, która ma osiem rdzeni X I, a jest na poziomie e, G T X szesnaście pięćdziesiąt, R T X dwadzieścia pięćdziesiąt, no to tutaj e, Panther Lake ma mieć tych rdzeni X I dwanaście, więc pięćdziesiąt procent więcej, więc to będzie karta na poziomie R T X trzydzieści pięćdziesiąt Integra i do tego szesnaście rdzeni w konfiguracji, oczywiście mówię tutaj o najwydajniejszym procesorze tej rodziny, w konfiguracji cztery plus osiem plus cztery. Chodzi o cztery rdzenie super oszczędne, cztery rdzenie bardzo mocne i cztery i osiem rdzeni oszczędnych.
No ale to dwanaście rdzeni Xe i to w architekturze Celestial, czyli w architekturze kart graficznych już trzeciej generacji Intela. Jeszcze przypominam, nie zobaczyliśmy drugiej, a właściwie zobaczyliśmy w e, postaci e, kart zintegrowanych w Series dwieście. E, jeszcze wracając do Intela i ich planów produkcyjnych, no to nie klei mi się właśnie ta wiadomość o sprzedaży Intel Foundry, w związku z tym, że Intel jakby skipnął swoją, mm, swoją technologię dwadzieścia A. Oczywiście tam Series dwieście jest w niej wyprodukowane, ale Intel nie zamierza na niej stawiać głównego nacisku, a na osiemnaście A i zamierza na tej technologii, takiej można ją nazwać roboczo, żeby lepiej to można było zrozumieć, jeden przecinek osiem nanometra, zamierza budować przyszłą potęgę firmy i to na niej się odkuwać, że twierdzą, że dopracowali tą technologię, że są na poziomie T S M C, a nawet są w stanie ich wyprzedzić i ta technologia będzie ich wprowadzać na prostą, jeżeli chodzi o prezentowanie najnowszych technologii. Więc no, wydaje mi się, że właśnie w tym kierunku Intel pójdzie, żeby się odkuć za pomocą tego nowego procesu technologicznego, a nie jakiejś em, sprzedaży Intel Foundry. E, tutaj już Wam o tych procesorach Series dwieście mówiłem. E, no, miażdżą Snapdragona, Intel się tym chwalił na konferencji, że po prostu Snapdragon jest... No ale Snapdragon dopiero wszedł na rynek, więc ma potężny potencjał rozwojowy. Intel poniekąd no, rzeźbi w tym, co miał do tej pory. Poniekąd robią taki reset projektowy, no ale jak im to wyjdzie, to jeszcze zobaczymy. Ehm, Tutaj informacja o anulowaniu dwadzieścia A, o czym Wam wcześniej powiedziałem, że Intel nie będzie stawiał na tą technologię i prawdopodobnie przestawi te maszyny, które miały być pod dwadzieścia A właśnie na osiemnaście A. No i kolejny problem Intela, ponoć ma im brakować procesorów na wymiany gwarancyjne. Natomiast takie rzeczy wydarzyły się tylko w Hongkongu i Intel rzekomo twierdzi, że tych procesorów jest dość. Tylko po prostu jednego z dużego dostawcy w Hongkongu, po prostu jedna <laughs> osoba, to jest ciekawe, że takie newsy powstają na podstawie tego, że gdzieś w Hongkongu ktoś powiedział, że jedna osoba zamiast procesora dostała e, zwrot pieniędzy. E, no ale jest taka możliwość, jakby temu dostawcy dużemu hongkongowemu, czy hongkońskiemu, nie wiem jak to się mówi, e, skończyły się te procesory i zwracają pieniądze. Ale Intel sam powiedział, że jakby kto, jeżeli ktoś jest chętny na zwrot pieniędzy, to w takich sytuacjach będzie on zwracał te pieniądze. No i Arrow Lake'i, nowa generacja, która ma oczyścić atmosferę po trzynastej i czternastej generacji i powoli zacząć wprowadzać Intela w now, tą taką restrukturyzację projektowania procesorów.
Ma kosztować według tego newsa, miała być trochę droższa, ale jak ja to nagrywam, to już mamy świeższe newsy, które mówią o tym, że te procesory będą kosztować tyle samo co czternasta generacja. Jak będzie faktycznie, oczywiście przekonamy się dopiero bezpośrednio po premierze. Miejmy nadzieję, że niski dolar dobrze wpłynie na ceny w naszym kraju. No i na sam koniec konsole Nintendo Switch dwa. E, pogłoski, e, no coraz bardziej optymistyczne, ma nadchodzić rzekomo, rzekomo nawet jeszcze w tym miesiącu dziś ma być wstępnie pokazany, ale wydaje mi się, że nie, no, że jakby tutaj PlayStation pięć Pro zostało pokazane i tak dalej, że na razie Nintendo sobie spasuje. Może, może, bo to by było idealnie przed świętami wprowadzić taką konsolę do sprzedaży, to by był strzał w dziesiątkę. Jednocześnie utarcie nosa e, Sonemu, ale to zobaczymy, jak finalnie się to wydarzy. No, jest to jedna z tych konsol, na które czekam. Na pewno nie czekam na kolejne konsole, takie handheldy pod Windowsem, ale Acer taką swoją po, postanowił wydać. O, o ile ciekawa jest ta konsola i dlaczego ją tu postanowiłem po, po przedstawić, to to, że ona korzysta z Ryzena siedem osiem osiem czterdzieści H S, a nie tak jak większość handheldów z Z jeden i Z jeden Extreme. Swoją drogą już są plotki, że nadchodzą Z dwa procesory, czyli te typowe A M D-ki pod handheldy. To mnie ciekawi, jak w takim razie się taki Acer Nitro Blaze siedem sprawdzi. Kolejna konsolka na rynku i kolejna nie OLEDowa, tylko I P S-owa. Ale szkoda. Szkoda. No i PlayStation pięć Pro, e, gdzie jesteśmy już po prezentacji, jak ja to nagrywam, więc tutaj nie będziemy udawać, że skoro są to newsy z tamtego tygodnia, to nic nie wiemy o PlayStation pięć Pro. Wszyscy wiedzą, bo wyszło, narobiło sporo szumu, że jest za drogie. O tym oczywiście będę mówił więcej w przyszłym tygodniu, ale tutaj nadal w kwestii przecieków mamy to, jaka będzie wydajność tej ka-, tej, tej konsoli. Tutaj rzekomo mowa jest o karcie siedem siedemset X T, ale ja słyszałem jeszcze nowsze pogłoski, że ma być to bardziej wydajność siedem tysięcy osiemset X T Ryzena, e, więc około pięćdziesiąt procent wydajniejsze niż poprzednia konsola. Zobaczymy, jak się to sprawdzi już w listopadzie, bo wtedy te konsole wyjdą. A za dzisiaj ja Wam bardzo dziękuję, życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia w poniedziałek albo we wtorek w kolejnym podsumowaniu. Cześć!